No, no na pewno ciężki mecz. Cieszy zwycięstwo jeden zero. Gra już była troszeczkę lepsza niż w Krakowie. Myślę, że kontrolowa- kontrolowaliśmy spotkanie. Tutaj Pogoń próbowała jakieś tam kontrataki uzyskiwać. Mieli jakby może nie stuprocentowe sytuacje, ale próbowali się odgryzać. Cieszymy się ze zwycięstwa. Przygotowujemy się do meczu z Olimpią Elbląg.
To zdradź nam jeszcze, jak to było z tą bramką. Czy dośrodkowywałeś, czy strzelałeś?
Nie, nie będę ukrywał. Widziałem Fidzia tam wbiegał w pole karne, chciałem mu wrzucić na głowę. Wyszła, wyszedł tak jakby centrostrzał. Cieszę się z tej bramki. No i co, co tutaj jeszcze dodawać?
No, zwłaszcza, że to druga bramka z rzędu, a trochę czekałeś na te gole w tym sezonie, a teraz jak się rozkręciłeś, to na dobre.
No, to na pewno buduje zawodnika, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze są trzy punkty i cel, jaki mamy drużynowy.
Czy są pytania do Tomka?
No drugi mecz, drugie zwycięstwo, więc swoje póki co robicie i, i, i w perspektywie tego, że macie w przyszłym tygodniu domowe spotkanie, to no, taka interesująca perspektywa, <laughs> prawda?
No na pewno. No. Najważniejsze jest to, że przywitaliśmy się tutaj z kibicami dobrze. I oczywiście zachęcamy ich wszystkich, żeby jeszcze więcej ich wspierało nas tutaj na arenie Lublin, bo to jest na pewno potrzebne.
Ostatnie spotkanie z Pogonią obfitowały w bramki, dzisiaj padła tylko jedna.
No jedna, ale ta najważniejsza. Myślę, że to też nie jest tak, że my musimy tutaj wygrywać po pięć zero. Najważniejsze są punkty. Mieliśmy ku temu sytuację, żeby podwyższyć wynik. Nie udało się. Najważniejsze jest to, co padło. Jedna bramka wystarczyła, żeby zwyciężyć tutaj na arenie Lublin.
Dzięki.
Łukasz ma pytanie.
osiemnaście meczów chyba w poprzedniej rundzie, zero bramek. Teraz dwa mecze w nowej rundzie, dwie bramki. Co się zmieniło u Ciebie?
Zapytam się pana redaktora, analizował pan <clears throat> poprzednią rundę w moim wykonaniu?
Oglądałem większość meczów, tak.
No to wydaje mi się, że to było... Byłem cofniętym bardziej zawodnikiem, miałem inne założenia troszeczkę. Wiadomo, no troszkę szczęścia na pewno trzeba, ale przepracowany okres przygotowawczy na pewno mi dał dużo, ponieważ wróciłem po może nie tak ciężkiej kontuzji, ale jakby mnie wyłączyła na dwa miesiące. Cieszę się, że strzelam te bramki, ale tak jak mówiłem, że to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest, żeby wygrywać.